Wczorajszego dnia świat Fify doznał pewnego szoku, ponieważ popularny streamer Castro, jeden z największych w całej Fifie, dostał bana. Czy zasłużonego, czy nie, o tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Ja tylko na starcie na szybko przypominam, że odcinki są codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. No i challenge ten trwa do końca roku, bo walczymy o sto tysięcy subskrypcji. Jeżeli chcesz mi pomóc, to myślę, że wiesz doskonale, co robić. Zaczynajmy! W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki mini przegląd Reddita, ale przede wszystkim po prostu porozmawiamy o tym, co się ostatnio dzieje w Fifie, bo myślę, że taki odcinek również będzie dość fajny. No i przede wszystkim temat numer jeden, czyli ban Castro na rynek transferowy. Już zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w Fifie wciąż istnieje bug związany z tym, że możemy kupywać czerwone karty z rynku transferowego. Ten problem jest już od początku Fify, ponieważ podczas grania pierwszego fut Champions, jeżeli szybko odebraliśmy nagrody właśnie, to czerwone player picki były wymienne i mogliśmy je po prostu wystawić na rynku transferowym tak jak inne karty. I z tego glitcha teraz korzystał właśnie Castro, który kupował te czerwone karty za sto sześćdziesiąt tysięcy coinsów. Jest to oczywiście absurdalna kwota, ale kupował je z racji tego, żeby zrobić czerwone player picki i może tam trafić coś dobrego. Tak szczerze, nie robił nic złego, no bo nie oszukujmy się, to nie nasza wina, że od dwóch miesięcy twórcy gry nie potrafią tego w żaden sposób naprawić. Oczywiście to też ciężko powiedzieć, że to jest jakieś łamanie zasad, no bo co? Jeżeli są wystawione na rynku transferowym, no to komu to przeszkadza kupić? Jeżeli nadal E A pozwala na to, żeby były wystawione, no i właśnie z tego powodu Castro po prostu robił to, żeby otwierać czerwone piki na streamie. Fakt, że kupywanie ich po sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów no nie jest zbyt opłacalne. No ale przyszła kryska na matyska, co zresztą możecie zobaczyć teraz.
C R six gold, no passing gold. And Ndombele is tradable?
Castro chciał kupić kolejną czerwoną kartę, wyskoczył mu komunikat,
Why is there a problem communicating with the servers?
że problemy niby z serwerami, zobaczcie, i cyk.
What?
Castro dostał bana na rynek transferowy.
Permanently banned!
Nie dziwię mu się tej reakcji, tak szczerze, no bo come on, to nie jego wina, że można kupywać czerwone karty z rynku transferowego. To jest wszystko wina twórców gry, że na to pozwalają. Też warto zauważyć jedną rzecz, że jest to ban przyznawany przez komputer, tak zwany ban z automatu, czyli nie dał mu tego żaden człowiek, a po prostu komputer wykrył jakieś nielegalne działania na rynku transferowym i z automatu przyznał mu bana. Jest to ban, który zakazuje mu korzystania z rynku transferowego oraz jest to ostrzeżenie, że jeżeli jeszcze raz dojdzie do takiej sytuacji, to również zostanie zbanowany z gier online, ale spokojnie, Castro zostanie odbanowany na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, jeżeli już nie został odbanowany. Niestety na ten moment jeszcze nie znalazłem żadnej oficjalnej informacji, ale na bank Castro odbanowany będzie, bo jak mówię, na pewno mu tutaj jakiś człowiek tego bana zdejmie, przyznanego przez komputer. No i tak szczerze też zasłużenie, no bo jak mówię, kurczę, to nie jego wina, że można te karty z rynku kupować. Nigdzie jej nie powiedziała, że wcale tych czerwonych kart z rynku można nie kupować, A też warto zauważyć fakt, że po prostu te karty czerwone są o wiele droższe niż zwykłe, dlatego te działania na rynku zostały wykryte w taki, a nie inny sposób przez komputer i od razu zbanowane. Tutaj warto zauważyć jedną rzecz, fajnie napisaną przez pewnego użytkownika, to nie jest ostrzeżenie, tylko właściwie ban na rynek transferowy. I jestem pewny, że zostanie odbanowany, ponieważ jest popularnym streamerem, ale jeżeli to stałoby się przypadkowej osobie, to na pewno by nic z tym nie zrobili i ban byłby na stałe. I właśnie o to chodzi, moi drodzy widzowie, bo taki Castro na bank zostanie odbanowany, no i też moim zdaniem słusznie, ale w momencie, w którym ja bym takiego bana dostał, wy byście dostali, nic by się z tym, moi drodzy, nie zrobiło. Nie sądzę, że ktokolwiek by dawał sobie jakieś tam e, mniemanie, żeby was odbanować, bo mieliby to po prostu gdzieś, to jest ban z automatu, no ale wiadomo, że Castro jest po prostu świetnym rynkiem, ale nie transferowym, tylko rynkiem do zarabiania dla twórców gry, no i zostanie na pewno w stu procentach odbanowany. I powiem wam tak szczerze, że jest to też niezły scam, że po prostu do takiego bana doszło. No i tutaj też ludzie się nadal dziwią, jak to jest możliwe, żeby kupować czerwone piki z rynku transferowego. I to jest rzecz, która w tej chwili, właśnie w tym momencie już powinna zostać naprawiona. Dwa miesiące czekania. O co chodzi? Kolejną rzeczą, taką ciekawostkową w grze pojawił się ekran ładowania Team of the Group Stages i jak już tutaj możemy zobaczyć, pierwsza karta z overallem dziewięćdziesiąt trzy i osiemdziesiąt pace'a to jest karta, która na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie należała do Roberta Lewandowskiego. Także naprawdę fajnie, że, jaki, że w końcu Polak zostanie doceniony. Chciałem powiedzieć, że jakiś Polak zostanie doceniony, ale chociażby ostatnio Kamil Grosicki dostał Team of the Week. No ale chodzi tutaj o kartę specjalną, także Robert Lewandowski zasłużenie taką kartę dostanie. Kolejna rzecz warta uwagi to mianowicie użytkownik, który przegrał mecz. Zobaczcie, jakie tracąc bramki. Cyk, po tak zwanym glitchu z rzutu rożnego, gdzie jest po prostu podanie do zawodnika, który postanawia wrzucić w taki oto sposób piłeczkę i jest cyk gol. No to jest po prostu niesamowite, że taki glitch istnieje. Zobaczcie, i trzeci gol, jasne, również tak samo, hop, gol strzelony z rzutu rożnego. No moim zdaniem jest to również gruba przesada, ponieważ to powinni w jakiś sposób naprawić. Tutaj też ludzie dość mocno krytykują to zachowanie, no ale wiadomo, że jest to kolejny glitch, tak zwany, nie glitch, ale po prostu rzecz, która jest wykorzystywana przez graczy. Czy słusznie, czy nie, musimy sobie już sami na to odpowiedzieć. Moim zdaniem kompletnie nie, no bo takie rzeczy po prostu psują w jakikolwiek sposób realistykę gry, no ale też tak sobie powiedzmy wprost, czy chodzi o FIFA o realistykę gry, czy po prostu jest to zręcznościówka nastawiona na e-sport, chyba jednak tak, no ale moim zdaniem takie sytuacje powinny być usuwane, no bo jest to tak, jak tutaj ktoś fajnie napisał, problem. Nie wiem, czy o tym glitchu słyszeliście, ja go osobiście nie używam, ponieważ nie lubię tego typu rzeczy, no ale chyba będzie po prostu trzeba zacząć, skoro jest to aż tak O P.
Dodatkowo zgodnie z obietnicą pierwszego grudnia w grze pojawiła się gwarantowana paczka z kartą Hero Preorder i tutaj też chcę to powiedzieć, bo bardzo dużo osób pyta mnie: Mexu, dlaczego ja takiej paczki nie dostałem? Słuchajcie, taką paczkę otrzymuje każda osoba, która kupiła grę w wyznaczonym terminie i tutaj jest fajna odpowiedź, e, dlaczego ja nie dostałem takiej paczki i tutaj jest fa-, e, napisane, że po prostu trzeba było ją w-, kupić w preorderze, ale to jeszcze w momencie, kiedy nawet euro trwało, więc no jak widzicie, naprawdę dawno temu i to nie jest tak, że na przykład kupiliście sobie FIFA tydzień przed jej wyjściem i dostaniecie tą paczkę. Także pamiętajcie o tym, jeżeli tej paczki obecnie nie dostaliście, to jej już nie dostaniecie, ponieważ jak mówię, tam bodajże w sierpniu trzeba było ją kupić. Ja też na przykład FIFA kupiłem o wiele później i takiej paczki nie dostałem, także miejcie to w świadomości. Myślicie, że tylko ja mam farta co do paczek z ikoną? Tutaj kolejny użytkownik tagu fut na Reddicie wrzuca, jakie miał szczęście w paczkach z ikoną. Johan Cruyff, Eusebio oraz Diego Armando Maradona, a tutaj są wszystkie ikony, jakie łącznie trafił, czyli Gattuso, Petit jako tako, Xavi słaby raczej, Rooney też jako tako, no ale raz, dwa, trzy, cztery mega grywalne karty, no po prostu trafić Cruyffa i Eusebio to już jest kosmos, a jeszcze do tego Maradonka oraz Dalglish. Tak naprawdę otworzył łącznie osiem paczek, z czego cztery karty trafił, totalnie niesamowite. No także jak widzicie, albo ktoś ma tego farta w paczkach z ikoną, albo nie ma. Wydaje mi się, że to naprawdę jest fart przyznawany na konto. Ja obecnie w tych paczkach trafiłem już kilka niezłych kart, bo trafiłem czy Vieirę, czy Ronaldinho i bardzo mnie ciekawi, jak będzie moje szczęście po prostu szło w następnych paczkach z ikoną, co zresztą zobaczycie po prostu na kanale. Kolejną taką fajną ciekawostką jest, nie wiem czy widzieliście kartę Robertsona, ale większość kart jak dostaje upgrade o plus jeden overalla, to dosłownie każda ze statystyk idzie plus jeden, no ale zobaczcie na kartę Robertsona. Plus dwa pace'a, plus dwa driblingu, plus dwa strzelania, plus dwa defensywy, plus cztery podań i plus cztery fizyczności. I powiem wam tak szczerze, że ten upgrade jest naprawdę niesamowity. On wygląda, jakby dostał plus dwa oceny albo nawet trzy, a nie tylko plus jeden. I też ludzie zachodzą tutaj w głowę, dlaczego aż on dostał taki upgrade, gdzie większość kart dostaje plus jeden overalla. I tutaj też ludzie piszą, ale niesamowity upgrade. I też, no jak mówię, no E A nie, nie mają pojęcia, dlaczego akurat Robertson zasłużył na aż tak wielki upgrade, ale przyznam wam tak szczerze, że jest to naprawdę niesamowity. No kurczę, bo każda ze statystyk tutaj minimum plus dwa, ale jeszcze te najważniejsze jak fizyczność plus cztery, plus cztery również podań na lewej obronie, to myślę, że jest naprawdę niesamowity upgrade. No i, no i ja, jak to ja zapomniałem wyłączyć alerta subskrypcji, ale jeżeli już dotarłeś do tego momentu, to też możesz subka zostawić. Dziękuję Ci bardzo. No i też taka mała ciekawostka, jeżeli gracie w tryb Ultimate Team, to obecnie już możecie spotkać prawdziwego piłkarza w tym trybie, ponieważ E A przyznała karty Pro Card piłkarzom. Tutaj chociażby Diogo Jota chwalący się swoją kartą, która jest nawet niezła, dziewięćdziesiąt dziewięć każdej statystyki. No gdyby Jota miał jeszcze pięć gwiazdek sztuczek, to przecież ta karta to jest jakiś obłęd. Niesamowite, <laughs> jaką kartę dostał właśnie Portugalczyk. No mówię, no gdybym miał pięć gwiazdek sztuczek, to powiem wam tak szczerze, to w ogóle Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. No ale wiadomo, no takich piłkarzy nie spotyka się na co dzień, więc mogą takie karty otrzymywać. Tutaj też kolejny bardzo ciekawy temat, czyli remisy w Rivalsach są kompletną stratą czasu i jest to rzecz, która ja absolutnie uważam, że jest poprawna, ponieważ moim zdaniem te remisy w Rivalsach powinny być albo usunięte w sensie pod takim względem, że nie wiem, na końcu chociażby fajnie jakby się rozgrywało serię rzutów karnych, zawsze to jakaś ciekawostka, zawsze to jakiś fajny powód do zakończenia meczu dla kogoś, nie zawsze będzie sprawiedliwy, ale chociaż byłoby ciekawy, no bo w takim innym przypadku jest to po prostu strata czasu. Ja wiem, że tutaj jeszcze niektórzy mówią o jakiejś promocji, w sensie, że wiecie, że nadal utrzymujemy ten wskaźnik, że razy dwa na przykład w momencie, w którym mamy dobry streak wygranych, ale ja i tak wolałbym, żeby to zostało w jakiś sposób zniesione. Może nie dogrywki, bo to też zajmuje więcej czasu, ale w każdym innym przypadku tak naprawdę jest to strata dwudziestu minut, oprócz jakiegoś tam skilla, którego nabywamy z-, wraz z graniem, ale moim zdaniem i tak to powinno zostać w jakiś sposób zmienione. A ja tymczasem pięknie Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści, oczywiście na kanale. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia i pa pa!